Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. W dniu dzisiejszym spróbuję odpowiedzieć na pytanie, kiedy, słuchajcie, zmienić samochód. Kiedy ten samochód zmienić? Czyli, no, ja to mówię też na swoim przykładzie, ponieważ no, mam auto już ma ponad 10 lat, no i teraz zaczynam właśnie myśleć, no jeszcze mógłbym dostać tam z 5-6 tysięcy za ten samochód, tak. No i teraz, no co, teraz to już jest ten moment, w którym go powinienem zmienić, czy może jeszcze poczekać, tak? Czy może warto zmienić auto po 3-4 latach, to wszystko zależy, kto jakie auto ma. I ja tutaj no, spróbuję Was przekonać do tego, że no, czasami nie warto jest zmieniać auta. Szczególnie, słuchajcie, jeżeli mamy te auto już ponad 10 lat. Kiedy w mojej opinii nie warto go zmieniać już, że warto po prostu, żeby to auto już zostało w rodzinie, żeby zostało już dla tego syna, który już tam dorasta i za rok będzie miał prawo jazdy, tak? Kiedy warto tam gdzieś go komuś oddać, tak? Tam no, za jakieś symboliczne pieniądze. Słuchajcie, jeżeli auto jest pewne, jeżeli auto jest sprawne technicznie, tak? No i ja wiem, że jeszcze tym autem pojeżdżę, no przynajmniej te 4-5 lat, więc czy jest sens zmieniać to auto i na przykład wydawać, no teraz żebym musiał mocno no, wskoczyć na jakiś model, który ma 2-3 lata, czy już na jakiś młodszy model, to naprawdę będę musiał niestety wydać przynajmniej te 30-35 tysięcy, to przynajmniej na takie małe autko ekonomiczne, tak, typowo miejskie autko, tak. No i teraz, no, skoro ja wiem, że tym autem jeszcze pojeżdżę, no to czy nie lepiej jest na przykład te 30 tysięcy pozostawić sobie no, w ramach takiej poduszki finansowej, tak? Teraz modna jest ta poduszka finansowa. Ja tu specjalnie kieruję głównie te słowa do osób młodych, żeby po prostu nie tracić tak tych pieniędzy, że lepiej mieć troszeczkę coś odłożone, taką właśnie gotówkę, bo naprawdę gotówka to jest bardzo duża siła, ale to bym musiał osobny podcast tutaj, słuchajcie, nagrać. I teraz tak, no i sam miałem taki dylemat, mówię, no to już zmienić te samochód, czy jeszcze zostawić? I mówię tak, no to słuchaj, no to musisz podjąć jakąś decyzję, no ale mówię, no tak, no już te auto, no nie jest idealne, tak, no te opony z przodu można by wymienić, tak, te reflektory też tam, no już to albo dodać do szlifowania, bo to kiedyś to było szkło, to tak się, no te i więcej lat wytrzymywały takie reflektory. Teraz te plastikowe reflektory, one już nie wytrzymują tyle czasu, jednak one są bardziej narażone na te warunki atmosferyczne. No i już ileś procent one już świecą, no nie są takie efektywne, tak? A to wpływa niestety negatywnie, słuchajcie, na bezpieczeństwo, tak? Na bezpieczeństwo, więc No co można w takim razie zrobić? Ja jednak tą opcję wybrałem, że to auto po prostu zostawiam. Tym bardziej, słuchajcie, że jeszcze zależy, na ile ono jest, no co tam w tym aucie jeszcze jest nie tak, nie? Jeszcze tak jak na przykład w moim aucie, w typowym, które mi pozostało po nauce jazdy, tak jak miałem szkołę swoją nauki jazdy, no to tak, to już w ogóle się za bardzo nie opłaca, bo każdy już wie, wbite jest w dowodzie, tak, że to jest samochód po nauce jazdy. No mimo, mógłbym nie wiem jak przekonywać kogoś, że jednak ono jest dobre, sprawne technicznie, no to każdy już, a bo to jest po L-ce, no to już musi być, no. Wymieniłem sprzęgło, co prawda, i to nie będę tu opowiadał, ale no na pewno nie dostałbym za to auto takich pieniędzy, jakbym chciał dostać, ile ono jest warte, tak? Ze względu na to, że ono ma przeszłość taką, jaką ma. I teraz, czyli to w moim przypadku to już w ogóle się nie opłaca, lepiej, żeby to auto zostało w rodzinie. I teraz kwestia tak, ja na pewno wiem, że ono ma tyle i tyle przebiegu, tak? Więc tutaj, no ja podjąłem decyzję, że zostawiam ten samochód, no ale mówię, no dobra, ale to no jednak ta sprawność techniczna jakaś powinna być, to bezpieczeństwo powinno być na jakimś poziomie, no to niestety, no te opony z przodu już troszkę są podjechane, wymieniam na nowe, tak, wymieniam na nowe, nie ma dyskusji i czytamy, no zależy co tam kto z Was ma jakieś problemy z tymi swoimi samochodami, no to no wydaje mi się, że tutaj w układ hamulcowy, w to co wpływa bezpośrednio na to bezpieczeństwo, no warto tutaj jednak te klocki hamulcowe, tak, co by tam nie było, okładziny cierne, tak, wymienić, tak, żeby to po prostu było auto sprawne technicznie, nawet powiem Wam szczerze, się zastanawiam, czy nie kupić po prostu nowych do przodu reflektorów, bo się okazuje, że zamienniki nie są takie drogie. I na pewno te zamienniki, mimo że no, nie są jakieś, nie są oryginalne części, jednakże na pewno będą lepiej świecić o wiele niż te, które mam obecnie. Także no tyle tutaj, co z Wami chciałem się podzielić tymi swoimi spostrzeżeniami, że czasami faktycznie nie warto tego auta się pozbywać, tak? Tym bardziej, że ono jeździ, tak? Ja wiem, że ono nie bierze oleju, jest pewne, sprawne technicznie, ma ten przebieg, który ma, tam te 100 ileś tysięcy, wiem, że drugie 100 spokojnie jeszcze zrobi. No i no, kwestia rozważenia, kto w jakiej jest sytuacji. A poza tym, no już mówię, dobra, to to auto zostaje, a już czy te 4000, czy 3,5, bo naprawdę jak faktycznie chcę sprzedać auto, teraz bardzo dużo jest ofert, tak, handlowych, jest ciężko auto sprzedać. Więc czy te 3000, czy 3,5 mnie uratuje, jeżeli ja już chcę kupić na przykład troszeczkę nowsze auto, no już wiem, że mnie to raczej nie uratuje. Lepiej, żeby to zostało i jeszcze ktoś tam będzie jeździł, tak.
Gdzieś tam zostanie na przykład w rodzinie. Także no tyle, co tutaj chciałem się z Wami podzielić tymi spostrzeżeniami. Jeszcze słuchajcie, no bo co jeszcze? Nawet jak to auto, i nawet jakbym, słuchajcie, 1000 zł rocznie wkładał w ten samochód, czyli no już tam wymyślał, aha, dobra, jeszcze tu, bo tu się to jeszcze 1000 zł po prostu dla zasady co roku wkładam to auto, żeby je utrzymać w dobrym stanie technicznym, szczególnie jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, tak? No to zauważcie, kupując auto takie dwu-, trzyletnie, ile ja tracę rocznie na wartości tego samochodu, tak? To już nie jest 1000 zł, tak? Tylko kilka tysięcy złotych w skali każdego roku, tak? Więc tutaj czasami lepiej dać, tu tracę rocznie na samochodzie dwu-, trzyletnim 3-4 tysiące na wartości, tak? To czy nie lepiej dać 1000 zł i profilaktycznie no, pilnować tych wymian, robić te rozrządy i tak dalej, żeby te auto po prostu było w dobrej sprawności technicznej. Także tu i tak jest zysk około 3000, jakbym kupił na przykład auto dwu-, trzyletnie, bo jednak ta utrata wartości, no to idzie w dół strasznie, każdy to dobrze wie. Także no, ja tak akurat robię. Co będzie dalej, to nie wiem, zobaczymy, ale no z tym chciałem się z Wami podzielić, że no nie zawsze warto oddawać ten samochód, który jest faktycznie sprawny technicznie. Lepiej oddawać, no sprzedawać go, tak. Lepiej może go zostawić, troszeczkę w niego włożyć. Co roku 1000 zł to naprawdę można cały czas utrzymywać to auto w dobrej sprawności technicznej, tak. Lekko gdzieś tam nam pęknie ta szyba, tak, no to wymieniam tą szybę i tyle, nie? Także dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na temat przepisów ruchu drogowego, egzaminów na prawo jazdy i jazdy ekonomicznej. Do widzenia.